Witajcie znowu w mojej pięknej jesiennej już islandzkiej pogodzie. Słuchajcie, mamy sierpień. Wczoraj była pierwsza zorza polarna, którą widziałam, chociaż chyba dzień wcześniej też tam coś się pojawiło. Niebo o północy jest już ciemne, ale jeszcze z północy widać, że tam jest jaśniej. Ja się oczywiście tradycyjnie za ciepło ubrałam, ale wiecie, ode mnie z okna to ja widzę, że jest w ogóle zimno i pizga. Zawsze taką wichurą. Ja to nie wiem, ja to w tym kraju tyle lat mieszkam, ja wiem, że będziecie niektórzy to podziwiać, jak ja mogę tu wytrzymać, ale powiem wam tak, jak się dobrze na to spojrzy, jest przecież bardzo ładnie. W słoneczku jest bardzo ciepło i ja nie wychodzę na spacery już, słuchajcie, ponad rok czasu, nawaliła mi to mocno, dlatego że się mocno przestraszyłam i tak naprawdę Forever dał mi jeszcze to, że ja przestawałam myśleć o pewnych rzeczach, a te 12 miesięcy właśnie bardzo myślałam. Nasiliły mi się napady lęku, z którymi walczę. Różne wszystkie choroby świata się przyprawiały, tak, także u mnie tak troszeczkę to dziwnie wyglądało, ale mówię, już od tygodnia mam tą fajną energię, że będę działać, że będę mieć co robić i powiem wam, jak właśnie ja się nie będę tu z tym kryć. Tak, kochani, ja jestem na rencie inwalidzkiej i jak komuś to przeszkadza, że jestem nierobem i w ogóle wszystkim, no to dobrze, niech sobie tak myśli, bo jeżeli myli zasiłek socjalny z rentą, no to najwyraźniej nie rozumie wielu rzeczy życiowo i sam jeszcze na przykład nie wyszedł tak jak ja do pracy, a już później znalazł się w szpitalu i nie wrócił już do pracy. Także dopóki czegoś nie przerobisz, to się nie wypowiadaj. A tak, a ja mogę się właśnie wypowiadać tutaj na temat pracy dla osób, które ja tak naprawdę wybiorę, bo słuchajcie, ja już doszłam do takiego etapu wtajemniczenia, że ja dziś wiem, że ze wszystkimi ja też nie chcę pracować. Ja chcę pracować z osobami, które faktycznie chcą podążać tą ścieżką, którą ja będę podążać i to nie będzie prosta ścieżka. Ale to nie o to chodzi. To chodzi właśnie o to, żeby być szczęśliwym przede wszystkim. I dziękuję, że jesteście przez ten właśnie czas, bo tak naprawdę to właśnie te media społecznościowe mi bardzo to wszystko poprawiały, powodowały, że się dobrze czułam, bo wiedziałam, że tam ktoś jest. I tak, ja jestem samotna. Ja właśnie nie mam tutaj za bardzo rodziny, ani swojej, ani pożyczonej. I co wam będę mówić? Tak jest, takie jest życie. Jeszcze na emigracji to już w ogóle jest ciężko, tak?